Tutaj patrzę zamiłowanie też jak się do jazdy konnej.
No tak, ja całe życie z końmi generalnie. Jeździłam 20 parę lat na koniach wyścigowych.
Czyli żokej.
Jockey to jak wygra 100 gonitw. <laughs> Także mnie to tam bardzo daleko do tego było.
Tylko że siodło western do gonitw to chyba nie bardzo.
No to wyścigowe, takie robocze, nie? A to westernowe to jest moje w tej chwili, to jeśli jeżdżę, to w czymś takim jeżdżę.
Kilometrów najeżdżone na grzbiecie końskim.
Oj tak, oj tak. I kręgosłup odczuwa do tej pory.
No, cały czas w pozycji w półprzysiadzie.
Nie, od upadków. Ja na grzeczne konie nie siadałam.
To patrzę, pani jeszcze i też zajmowała jakieś swoje pozycje podczas wyścigów.
A to nie, to moje konie w Anglii zdobyły nagrody na wystawach. To głównie ogiera. Parę wystaw żeśmy zaliczyli i tyle. A pan skąd wie tyle o koniach?
No, rodzice hodują konie, sam się uczyłem w szkole w Supraślu, w technikum hodowcy koni.
No super.
No, że życie różne scenariusze pisze, no to
Bardzo ciekawe.